W tym roku dla niektórych świat się zmienił. 17 010 rodzin otrzymało szlachetną paczkę, również dzięki Wam. Bardzo Wam za to dziękujemy i mamy nadzieję do zobaczenia i w przyszłym roku.
W tym roku wspólnie zorganizowaliśmy dla studentów warsztaty Summer Startup School.
W tym roku pomogliśmy kilkuset tysięcy pacjentom uzyskać szybką poradę lekarską online. Ponad połowa tych pacjentów uzyskała poradę w godzinach nocnych oraz w dni świąteczne, czyli wtedy, kiedy standardowe poradnie były dla tych pacjentów niedostępne.
W tym roku uruchomiliśmy wspólnie kierunek Komunikacja cyfrowa, na którym uczymy studentów, jak korzystać z nowoczesnych metod i narzędzi do komunikacji online w firmach.
W tym roku udało nam się wraz z partnerami przeprowadzić kampanię społeczną Tak dla edukacji klimatycznej. Z dużym sukcesem ponad 60 tysięcy Polek i Polaków poparło naszą akcję. No i też w tym roku uruchomiliśmy okrągły stół dla edukacji klimatycznej, który mamy nadzieję doprowadzi do wdrożenia edukacji klimatycznej na wszystkich poziomach edukacji. Trzymajcie za to kciuki.
W tym roku po raz trzeci zorganizowaliśmy przefantastyczną konferencję Sexon, na której wyłączaliśmy tabu, a włączaliśmy wiedzę w temacie seksualności i rodzicielstwa osób z niepełnosprawnościami.
W tym roku opublikowaliśmy 11 raportów, w tym dwa przewodniki. Zorganizowaliśmy największą edukacyjno-technologiczną inicjatywę w Polsce – Digital Festival. Mamy na koncie hackathon i kilkadziesiąt edukacyjnych materiałów wideo i podcastów.
W tym roku treści o tematyce LGBT przeczytano ponad 2 miliony razy. Użytkownicy poświęcili na to 150 tysięcy godzin, czyli 17 lat. Dzięki temu skrót LGBT nabrał kształtu konkretnych ludzkich twarzy, imion, nazwisk i konkretnych historii.
W tym roku zbadaliśmy dokładnie, co to znaczy, że przyszłość mediów pisana jest kodem.
I pokazaliśmy to na billboardach i w social mediach tysiącom odbiorców.
W tym roku cyklicznie badaliśmy, czy pracownicy czują się angażowani. I okazuje się, że także w czasach pandemii można z sukcesem budować coraz przyjaźniejsze środowisko pracy.
W tym roku wspólnie udowodniliśmy, że w digitalu emocje i siłę bycia razem można poczuć tak samo mocno jak w rzeczywistości. Aha, i zebraliśmy za to najważniejsze polskie nagrody.
W tym roku dzięki wyjątkowym koszom piknikowym sprawiliśmy wiele radości i pozwoliliśmy setkom osób spędzić miło czas z najbliższymi na świeżym powietrzu.
W tym roku razem zrobiliśmy wiele dobrego. Dziękuję bardzo i wszystkiego najlepszego w nowym roku.